Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na Black Friday w Gastro Libre. I jak to z Black Friday bywa, są mega rabaty i rabatów takich jak teraz na Gastro Libre jeszcze nie było. A mianowicie wszystko jest przecenione do ponad siedemdziesiąt procent i objęte promocją są praktycznie wszystkie moje produkty, z wyłączeniem tylko tych hybrydowych, także wszystko w formie online jest tak naprawdę za śmieszne pieniądze. Mowa tutaj o kursie barmańskim, w którym jest ponad pięćdziesiąt lekcji. Jeżeli chcesz być dobrym barmanem albo chcesz przeszkolić sobie swój staff, no to jest to jedna z lepszych opcji. Jest kurs z efektownymi nalaniami, gdzie pokażę Ci, w jaki sposób ładnie i efektownie nalewać. Jest kurs Pure Flair, w którym znajduje się ponad czterdzieści filmów, gdzie mm, pokazuję proste i fajne ewolucje, które tak naprawdę każdy się nauczy. Dodatkowo jest tam mój autorski system treningowy, który sprawi, że te po prostu ewolucje będą skuteczne. Do tego e-booki, wszystko w mega promocji. A mówimy tutaj o kwotach, gdzie e-booki kosztują po trzynaście czternaście złotych, a kursy zaczynają się chyba od kilkudziesięciu złotych, kończąc maksymalnie na dwustu, więc tak naprawdę pieniądze są żadne. Ja zapraszam Ciebie, po prostu wejdź sobie w opis tego filmu i tam znajdziesz wszystkie informacje. Ale uwaga, ta promocja jest ograniczona, więc nie czekaj dłużej, tylko śmiało wbijaj i po prostu korzystaj. Dobrego dnia, pozdrawiam. Maciej Chojara, Gastro Libre.